dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Witam Państwa ponownie, Dorota Kanie. Łączymy się z naszym pierwszym zapowiadanym gościem, pan Jacek Saryusz-Wolski, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam.
Panie pośle, dużo jest dzisiaj w gazetach na temat wyborów w Stanach Zjednoczonych. Wiadomo, że dla Polski lepszym kandydatem jest Donald Trump, którego już znamy, ale jak pan sądzi, kto wygra?
Hmm. Nie odważę się tego przepowiedzieć. Sytuacja jest tak wyrównana. No, notabene podobnie jak było, kiedy Trump się starł z Hillary Clinton. Sondaże dają lekką przewagę Joe Bidenowi. To nie wyklucza możliwości wygranej Donalda Trumpa, dlatego, bo elektorat Trumpa, tak jak kiedyś to, kiedyś to już raz było, może być niedoszacowany, ale wszystko na, na, naprawdę jest, jest tak oparte o tak niewielkie przewagi i specyficzny, bardzo skomplikowany system wyborczy amerykański z, w Stanach, którzy, gdzie są wybierani elektorzy. To wszystko sprawia, że wynik jest nie do przewidzenia. Obie możliwości wchodzą w grę.
Co oznacza dla Europy wybór Bidena? Bo Donalda Trumpa już znamy.
No, dla Europy jako całości, czy nawet redukując to do Unii Europejskiej, to nie ma prostej odpowiedzi. Generalnie biorąc, opinia, opinia publiczna i kręgi polityczne sympatyzują z Joe Bidenem. Średnio. No, ale są też takie kraje jak, jak Polska na przykład i, i parę jeszcze innych, głównie wschodnia flanka Unii, gdzie większą sympatią cieszy się Trump. Także tu nie ma, nie ma jak gdyby jednoznacznego poparcia czy, czy jak gdyby kibicowania jednemu z, z kandydatów. No i też oczywiście pytanie, z jakiego punktu widzenia. Generalnie biorąc, dla zachodniej Europy Biden byłby, tak w każdym razie sądzą, byłby wygodniejszym czy, czy lepszym kandydatem. Z kolei dla wschodniej flanki Unii Europejskiej, dla której ważne są bezpieczeństwo militarne, bezpieczeństwo energetyczne i stanowczość wobec Rosji, zdecydowanie Donald Trump. Także nie można mówić tutaj o jakimkolwiek generalnym, podobnym nastawieniu, czy wręcz korzyściach z takiego czy innego rozwiązania w krajach Unii Europejskiej.
W związku z protestami, które się przetaczają przez Polskę, protestami proaborcyjnymi, szefowa niemieckiego, wiceszefowa niemieckiego Bundestagu zamieściła zdjęcie. To jest wojna, to napis na ulotce organizacji, tej organizacji proaborcyjnej, z którą pozuje, pozowała do zdjęcia wiceprzewodnicząca Bundestagu Claudia Roth. Bardzo zbulwersowała wiele osób w Polsce. Wiceszef M S Z-u Szymon Szynkowski vel Sęk zapowiada, że jest zbulwersowany formą treść i treścią wpisu i zapowiada notę specjalną dyplomatyczną w tej sprawie. Wcześniej słyszeliśmy słynne zdania już bardzo skandaliczne o zagłodzeniu Polski i Węgier. Chodziło o pieniądze dla Polski, które wypowiedziała również przedstawicielka Niemiec. To jest takie nastawienie, panie pośle, czy rzeczywiście jest to mało eleganckie sformułowanie i mało mądre wystąpienie? Jak pan to ocenia? Czy po prostu jest to już taki trend, który będą nas Niemcy pouczać i dyscyplinować już, już zawsze?
No zawsze to może za dużo powiedziane, ale tak, to jest, to jest trend, to jest sytuacja. Oczywiście jest to skandaliczne i bulwersujące. Ilustruje brak wrażliwości Niemców na wrażliwość innych, w tym przypadku Polaków, dla których w niemieckich ustach czy w, w obrazie jest taki mem przerobiony, który mówi das ist Krieg, czyli to jest wojna, ale po niemiecku. No to brzmi, to brzmi w uszach Polaków, czy, czy widziane przez Polaków złowrogo. Natomiast tak, to jest, to jest część większej, większej całości. Niemcy w tej chwili ex aequo z Francuzami, ze wsparciem głównie krajów Beneluxu, no, przodują w napaści werbalno-informacyjno-psychologicznej na Polskę w różnych kwestiach i, i wystarczy jakikolwiek pretekst, żeby to się uzewnętrzniało na zewnątrz, ponieważ no, przykleiło się do Polski, począwszy od, od tej, tej, tych wszystkich ataków związanych z tak zwaną praworządnością, takie skojarzenie, że Polska to kraj no nie, niepraworządny w, w ich rozumieniu przede wszystkim, ale, ale oni uważają, że my jesteśmy barbarzyńcami i oni uważają, że nas trzeba cywilizować.
Różnymi, różnymi sposobami, ale, ale, ale również poprzez...
Panie pośle, ale czy takie nastawienie było również, czy takie nastawienie było również wtedy, kiedy był Donald Tusk? Bo ja nie miałam takiego wrażenia, że wtedy Europa, Europa uważała, że jesteśmy barbarzyńcami, że to się teraz pojawiło.
No, generalnie biorąc, to biczowanie i grillowanie Polski się, się zaczęło od dwa tysiące piętnastego roku, czyli, czyli od objęcia rządów przez Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczoną Prawicę. Także tak, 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 tak było. To, to było narastające, ale tak było za Tuska i jego pięć lat w Brukseli. To były właśnie te lata ataków narastających, informacyjnych, ale również tych instytucjonalnych ze strony instancji brukselskich wobec Polski. To jest ciąg dalszy i to jest, dłuższy, to jest dłuższy, dłuższy proces. No wtedy, kiedy wytoczono w Polsce w, tę, tą procedurę z artykułu siódmego, kiedy Tusk ją wsparł, kiedy opozycja totalna domagała się i żebrała o, o, o ataki na Polskę i instancje unijne, to wszystko budowało tą sytuację, w której dzisiaj jesteśmy. Dzisiaj jesteśmy postrzegani jako wyrzutek europejski, dlatego, bo tak nakłamali jedni, a tak to podtrzymywali i, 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 i potwierdzali inni, bo było to w ich interesie, albo z głupoty, albo z ignorancji, ale w dużej mierze z, z interesu, no, że, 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 dzisiaj, że, że dzisiaj jesteśmy bardzo łatwym celem do ataków.
Ale sam <clears throat> pan zamieścił w ubiegłym tygodniu tweeta, że Donald Tusk schował bardzo ważny dokument, który byłby korzystny dla Polski. To były działania również takie zakulisowe, nie tylko mówienie, że Polska jest tym czarnym ludem, ale również działania, które no, powinny być napiętnowane, nie tylko napiętnowane, ale musi być też o tym głośno i jasno powiedziane, że Donald Tusk działał przeciwko Polsce.
Pełna zgoda. On, on jakby wspierał i uczestniczył w tym procederze takiego interpretowania, nadinterpretowania czy uzurpacji formalno-prawnej i, i traktatowej, przeinaczania tego, co mówi prawo europejskie, co mówią traktaty, ażeby te ataki mogły mieć miejsce. Także to była skoncertowana, uzgodniona strategia, rozpisana na wiele głosów, opozycja totalna w parlamencie, Tusk na funkcji przewodniczącego Rady, dwie stolice, które wiodły prym na tych przesłuchaniach biczujących Polskę w Radzie do Spraw Ogólnych, gdzie po każdym z nich, czy przed każdym z nich występowali w duecie na konferencji prasowej minister spraw europejskich Niemiec Roth i, i, i pani minister spraw europejskich, w tej chwili już członkini Parlamentu Europejskiego Francji, i jak gdyby nadawali ton, a, a, a inni ich akolici, koalicjanci szli, szli za nimi. Także mamy, mamy w tej chwili taki, w cudzysłowie oczywiście, dorobek szeregu lat, kiedy Polskę obrzucano błotem, szerzono kłamstwa i dzisiaj doszliśmy do takiego momentu, kiedy w zasadzie to, czy Polska jest, jak oni mówią, backsliding democracy, czyli upadającą demokracją, krajem autorytarnym i krajem, który narusza wartości i prawo europejskie, w zasadzie to jest coś, czego nie należy w ich mniemaniu oczywiście udowadniać. To jest pewnik. I w sytuacji takiego pewnika wbitego do głów przez no, powtarzanie ad nauseam, no, dzisiaj jesteśmy, jesteśmy w tej sytuacji, w której jesteśmy, że pani, pani, pani Roth, niemiecka zielona, pozwala sobie na taki skandaliczny, oburzający i bulwersujący gest.
Jak już słyszeliśmy, będzie zdecydowana reakcja polskiego rządu. Bardzo dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem był pan Jacek Saryusz-Wolski, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.